Eliminate the enemy team.
Cześć wszystkim, mnie nazywają HalVa, a to co widzicie właśnie na ekranach to jest tak zwany Warface, czyli najnowszy free-to-play F P S od Cryteka, producenta Crysis trzy. Dokładnie, nadeszła ta wiekopomna chwila, na którą wszyscy długo oczekiwa-, oczekiwaliśmy. Crytek rozdał, rozdał pierwsze zaproszenia do zamkniętej bety swojego najnowszego dziecka, czyli tytułu, który będzie działał na zasadzie, tak jak już powiedziałem, free to play. I jak wygl-, jak widzicie, w mojej ocenie jest to, jest to naprawdę wielki sukces. Gra wygląda pięknie. Pokusiłbym się nawet o to, że wygląda, wygląda równie dobrze co, co sam Crysis trójka. Gra zbudowana jest na, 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 na CryEngine trzy, czyli na tym samym silniku, który Crytek teraz mocno, mocno promuje i mocno rozwija. No i muszę powiedzieć, że sama, sama optymalizacja gry też jest bardzo dobra, bo odpaliłem tą gierkę na jakimś tam niespecjalnie wypasionym laptopie. No i jak widać, no F P S, szczegóły, wszystko jest na, na, na najwyższych ustawieniach i to wszystko śmiga, śmiga aż miło. Tak więc wielki ukłon, wielki pokłon w stronę Cryteka za wykonaną bardzo dobrze robotę. I oby tak dalej. Ta gra jest naprawdę wer-, do-, dokładnie teraz w wersji beta, więc tam pewne, pewne elementy zostaną pewnie jeszcze poprawione. No i, no i mam nadzieję, że to tutaj się przyjmie, przyjmie się wśród graczy rewelacyjnie. To co, <laughs> co to chciałem powiedzieć, tak dzisiaj przy okazji e, nawiązuję też do tytułu filmu, nie jest on przypadkowy. E, cały świat <laughs> dzisiaj żyje, e, żyje wyborem papieża. E, <laughs> ja się tak dzisiaj zastanawiałem, czy jakbym był papieżem, to, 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 to czy dalej też bym grał? Czy, czy, czy <laughs> zasiadałbym przed konsolą, czy przed komputerem i bym grał? No i się zastanawiam, czy ten nasz nowy papież, Franciszek bodajże, yy, czy ktoś taki ma ochotę sobie czasami pograć. <laughs> Ja gdybym był papieżem, to pewnie tak. No ale czy, ale czy jakbym był papieżem, to miałbym w ogóle czas na to, żeby grać? Nie wiem. Nad tym się, nad tym się <laughs> chyba muszę głębiej zastanowić. E, czeka na mnie kilka solidnych nocek do spędzenia razem, e, tutaj z Warface'em, bo gra naprawdę w stosunku do tego, co widziałem kiedyś w wersji rosyjskiej, e, prezentuje się lepiej, na pewno, znakomicie. E, więc czasu do przemyśleń na to, czy będąc papieżem nadal grałbym na konsoli, czy <laughs> tam na komputerze, będę miał sporo. Ciekaw jestem, jakie są wasze spostrzeżenia na tym, czy, czy tacy wysoco postawieni urzędnicy, że tak powiem, kościelni mają czasami czas albo możliwość na to, żeby się trochę oderwać od tej, od tej rzeczywistości i sobie postrzelać. No cóż, <laughs> to, to na razie tyle. Przestanę już yy, banialuki tutaj nakręcać wam na uszy. Zostawiam was też na chwilę samych z Crytekiem i, i z najnowszym dzieckiem, dzieckiem Warface. No i do zobaczenia na mapie. Mam nadzieję, że spotkamy się i pozwolicie na to, żebym odstrzelił wam co nieco <laughs> karabinkiem snajperskim. To co, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.
Grenade out!